Cześć! Te tłumy, które widzicie za mną, to ludzie już wracający z ceremonii otwarcia. I ponieważ bateria w kamerze mi już pada, to dzisiejszą relację mamy z głosem z offu. Ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza.
Wyszedłem z domu, trochę spóźniony, ale to w zasadzie nie problem, ponieważ dzięki temu całą drogę towarzyszą mi inni pielgrzymi, którzy tak jak ja nie potrafią punktualnie stawić się na mszę. Na miejsce dotarłem właściwie o czasie. Tłum niesamowity, całe błonia ludzi. Mimo to, ponieważ ja to ja, to musiałem się wpakować tam, gdzie nie wolno, czyli trafiłem na strefę zamkniętą dla fotografów, być może coś w tym stylu. Później trochę ludzi się tam zebrało, jednak na samym początku byłem tam właściwie samemu, jak zresztą widzicie. Oczywiście to przemykanie się trochę zajęło, więc zanim tam dotarłem, to msza już trochę trwała, ale ja też nagrywałem już wcześniej, więc teraz zapraszam na ten montaż. Całość trwała ponad 2 godziny, ponieważ msza była prowadzona w kilku językach. Warto jednak było ten czas tam spędzić, żeby pobyć razem z tymi wszystkimi ludźmi. Szczególnie podobało mi się w momencie, kiedy ci wszyscy ludzie zaczynali śpiewać, najczęściej w języku angielskim, ponieważ wtedy wszyscy byli w stanie coś z siebie wydukać. Wtedy po prostu całe błonia rozbrzmiewały takim śpiewem z tysięcy gardeł, z setek tysięcy gardeł.
Wydaje mi się, że impreza była właściwie zabezpieczona. Nie będę tutaj zdradzał jakichś szczegółów, żeby ewentualnym terrorystom niczego tutaj nie podpowiadać, jednak trochę przyjrzałem się zabezpieczeniu imprezy i to jest naprawdę na poziomie. Całe kordony policji, wojsko, helikoptery, oni wszyscy dbają o to, żeby było bezpiecznie, więc nie obawiajmy się, tylko się cieszmy. Ale zostańmy stricte przy ceremonii otwarcia, która powiedzmy zakończyła się. I w tym momencie ci wszyscy pielgrzymi ruszyli, żeby dostać się gdzieś na rynek, gdzieś nad Wisłę. Zrobił się straszliwy tłum. Ja sam, aby nieco wynurzyć się z tłumu, a może też zawalczyć o lepsze ujęcia, wskoczyłem na takie pachołki do odgradzania drogi i tam z góry filmowałem tych wszystkich ludzi i chyba nigdy tyle osób nie machało do mojej kamery. Niesamowite wrażenie. Aha, i chciałbym zauważyć takie dwie rzeczy, które tam zaobserwowałem, że zawsze kiedy mijają się dwie grupy Włochów, to strasznie krzyczą i się radują.
Italiano batti le mani!
I druga sprawa, że wszystkie narody tutaj skandują jakieś niesamowite rzeczy. Tutaj macie próbkę. A tymczasem, kiedy widzimy grupę z USA, to ta grupa najczęściej skanduje USA, USA, USA. Nie wyciągam z tego żadnych wniosków, może po prostu tak trafiłem. Gdy tak sobie stałem na tych słupkach i filmowałem tłumy, to padła mi kamera.